Cześć dziewczyny, chciałam Wam opowiedzieć dzisiaj o dwóch najważniejszych lakierach w pracy na co dzień. Jest to biały i czarny. W marce NaiLac urzekło mnie to, że te dwa kolory mają idealne krycie i dzięki temu też idealnie się utwardzają i wyglądają jako gotowa stylizacja. Biały lakier świetnie rozprowadza się po całej płytce, ale też ma bardzo ładną pigmentację w przypadku stylizacji typu French. Kolor czarny ma świetne krycie. Nie tylko sprawdzi się do jednokolorowych stylizacji, ale także do zdobień dzięki swojej konsystencji, która nie spływa na skórki i idealnie kryje nawet przy bardzo cienkich liniach. Przy lakierach o tak wysokiej pigmentacji pamiętajcie o tym, żeby położyć je jak najcieniej, dzięki czemu utwardzą się w każdej lampie. Lakier hybrydowy w odcieniu czarnym nakładajcie zawsze bardzo cienką warstwą. Uzyskamy idealne krycie już po pierwszej warstwie, ale zawsze warto nałożyć także drugą. Aplikujemy go bardzo cieniutko, trzymając pędzelek na płasko. Po utwardzeniu pierwszej warstwy w lampie przystępujemy do aplikacji drugiej warstwy. Umieszczam pędzelek w odpowiedniej odległości od wału okołopaznokciowego i rozciągam kolor do wolnego brzegu. Pamiętajcie, aby pracować bardzo płasko, dzięki czemu położymy jak najcieńszą warstwę. Kiedy pokryję osiemdziesiąt procent powierzchni paznokcia, kładę pędzelek w odległości od wału i delikatnie dosuwam przy samych skórkach. Kolor czarny najczęściej pokrywam topem zero zero trzy. Ten nabłyszczacz nie posiada niebieskiego filtra, dzięki czemu kolor nie stanie się granatowy po utwardzeniu w lampie. Pamiętajcie, aby nałożyć nabłyszczacz w miarę cienko, ale w taki sposób, aby wyrównać wszelkie ewentualne niedoskonałości. Tak prezentuje się gotowy paznokieć. Aby pokazać Wam jak najlepiej moc krycia białego lakieru, użyję czarnego wzornika. Kładę pędzelek płasko i rozprowadzam biały. Zobaczcie, jak idealne i kredowe jest krycie tego koloru. Rozprowadzam sobie na boki, cały czas pilnując, aby warstwa lakieru była jak najcieńsza. Dzięki temu utwardzi nam się doskonale w lampie. Tak prezentuje się pierwsza warstwa. Drugą warstwę połóżcie także możliwie cienko, aby wyrównać wszelkie nierówności, które powstały podczas aplikacji. Pędzelek w lakierach marki NaiLac jest dostosowany w taki sposób, aby pracowało Wam się nim jak najwygodniej, przy tym malując jak największą powierzchnię paznokcia, dzięki czemu oszczędzacie czas. Aplikując drugą warstwę, pamiętajcie także o tym, aby ładnie pomalować wolny brzeg paznokcia, dzięki czemu będzie to wyglądać estetycznie. Pozostało nam już tylko wykończenie lakieru topem zero zero trzy. Nakładamy go cieniutko I bardzo dokładnie. Zabezpieczamy także wolny brzeg. Tak się prezentuje nasz gotowy wzornik czarny pokryty białym lakierem. Przy stylizacjach typu French możecie położyć biały kolor tylko na jedną warstwę, dzięki czemu oszczędzicie czas.